Jedziemy, będziemy jechać kolejką.
Ja wiem, gdzie ja chcę wjechać. Ja wiem. Ja po prostu wiem.
Water.
Jedziemy na Teide. Teraz już naprawdę jedziemy na Teide. Zatankowaliśmy. Na oparach paliwa.
Udało się nam.
Jeszcze, if you have any health problems, please check with your doctor before undertaking this activity.
Piękne baranko. No, jedziemy, jedziemy. Już wszystko jest zgodnie z planem przebiega. Widzimy piękne morze chmur. A tam czeka na nas Teide i tam będziemy wjeżdżali kolejką teleferyczną.
Czeka na nas, no.
Tu możemy się wybrać na jakąś...
Tu jest tak, po prostu z tej strony nigdy nie byliśmy.
Zatrzymamy się?
Zatrzymamy się, Hazi mówi.
Kasiu? Zatrzymaj.
No właśnie, na tym gruzowisku Hazi mówi, że tam coś wybuchło strasznie. Tam jest czarna góra, Czarnogóra tam jest. A tutaj z drugiej strony jest taki parking pełen turystów różnej maści i proweniencji. A tam daleko widać morze chmur. Takie widoki. A tu za oknem śmietnisko.
After 800 meters, bear left, TF 38.
Śmietnisko żużla. No bo to żużel wulkaniczny się nazywa przecież. A jedziemy tam w stronę Cañada Blanca, El Teide Dirección.
Juan Evora.
Autopista Sur, a my El Portillo i El Teide. Chyba nie mam pomysłu na ten wiatr. Nie wiem, jak go się pozbyć. Po prostu będę miał usta blisko kamery. Tak to wygląda. Tutaj takie skały, ten. A tam Teide. I tam będziemy jechać. I no właśnie tutaj jest Hazi Kate. A tam jest taka płaskość nad płaskościami. Marność nad marnościami. Wulkaniczna w dodatku. Pole takie lawowe tam. No i tam są jeszcze takie rośliny, do których pewnie kiedyś tam gdzieś podejdziemy. No i to są właśnie te rośliny, do których chciałem podejść. I ja mam nie podchodzić, bo Kasia ma swoje jakieś prywatne interesy z tymi roślinami. Strasznie wieje. Staram się to wyciąć. A po drugiej stronie od kwiatów jest takie zielone wysypisko. I bardzo wieje wiatr. Ale naprawdę kolor jest niesamowity. Niesamowity taki. Hazi mówi, że taki zielony, że aż fioletowy. Tam.
A ten jest naprawdę taki zielony jak fiolet, że aż fioletowy. <laughs> Miał rację Hazi. O, proszę bardzo, widać zielony na tle fioletowego i odwrót.
Jezus Maria. No dobra.
La Gomera. Tak się nazywa samochód i wyspa.
A ty nie chcesz pietruszki brać? Dla siebie?
Znaczy samochód się tak nie nazywa. A zaparkowaliśmy po prostu jak najbliżej i całkiem blisko tutaj. Tu są te druty, a tam jedzie kolejka. O. I my taką kolejką będziemy jechać, nie wiem, 60 osób. Wagonikiem, wszyscy w maskach, po prostu pełnia szczęścia. No fajnie, że mi się nagrywało. Nic mi się nie nagrywało. Tak blisko jesteśmy. Hazi zaparkował tutaj. A samochód nazywa się La Gomera. Chrystus podtrzymuje te kwiatki. O, tutaj. Z tego kąta widać. Oła, lepiej. A tutaj ludzie czekają, wszyscy w maskach. Tak wygląda Hazi w masce.
W maseczce. Zaraz, zaraz mnie zobaczysz w masce normalnie. Jeszcze nie.
Tak Hazi bez maski. Hazi, <laughs> tak wygląda Hazi bez maski, a tak w masce. <laughs> Ci pojechali. A my musimy wejść na platformę, wszyscy zamaskowani. I będziemy stali jak debile, dopóki nie przyjedzie następny wagonik. Tak to mniej więcej wygląda w środku. Taki tłok. Szpiegostwo przemysłowe. Tu jest drabina na dach. Jakby ktoś chciał, jak się zatrzyma w połowie drogi, to będzie można wyjść. Tak jedziemy. Tak właśnie. Tam jest Teide z bliska. To jest kolejka, tłumy ludzi. Robią zdjęcia. A tam są takie kupy piachu. To tam byłem z moimi rodzicami.
Góry.
A co to jest? To jest Gran Canaria, czy co to jest?
No właśnie, co to jest ta wyspa?
To jest Gran Canaria. Tam jest Gran Canaria. Morze chmur.
Hotel Teide.
Da? Нельзя.
Почему?
Tacy stłoczeni jesteśmy tutaj. Oczekujemy, żeby zjechać na dół. Cudownie.
Niektórzy są
Kasia jest uśmiechnięta.
bardzo.
Kazi za...
Autko, taki kamper malutki. Ale on się nazywa, to jest Volkswagen. I on się nazywa Gitanos de Lujo, czyli luksusowi cyganie. Jesteśmy w historycznej części Villaflor de Chasna, takiej miejscowości, która jest kołyską, czy kolebką raczej powiedzmy, pierwszego świętego z Teneryfy. I to jest ten pierwszy święty z Teneryfy. Nie wiem, jak się nazywa. A to jest środek tego kościoła. On ma drewniane sklepienie i takie wejście na chór. Oczywiście balkonik. Bardzo ładny. Tak wygląda kościół z zewnątrz. A to jest ten święty Hermano Pedro de Villaflor. Tu lepiej widać tego świętego.